Cześć! Dziś materiał uzupełniający na temat trenbolonu, a mianowicie dosyć kontrowersyjny tytuł, dlaczego tren w Polsce nie działa. Najprawdopodobniej większość Polaków próbuje zaoszczędzić na trenbolonie, kupując go z tanich firm. No tutaj nie spodziewajcie się fajerwerków, jeśli dajecie za trena 130, 150, 160 zł. Porządny tren kosztuje co najmniej 180-200 zł w detalu. Oczywiście w cenach hurtowych pewnie jest taniej. Natomiast ja nie o tym chciałem mówić. Chciałem powiedzieć o tym, jak są konstruowane cykle z trenbolonem w Polsce. Otóż tren to jest nandrolon. I utarło się, że przy nandrolonach potrzeba dużo testosteronu, żeby zapobiec tak zwanemu blokowi. I tutaj w przypadku deki jak najbardziej, czy NPP, jestem w stanie się zgodzić. To są środki mocno blokujące, natomiast kto miał porównanie, bo był na cyklu z deką i na cyklach z trenem, jest w stanie na pewno stwierdzić, że tren blokuje znacznie mniej. No ale wracając do tego, że w Polsce przy stosowaniu trena z reguły, co zresztą widać na forach kulturystycznych, forach poświęconych dopingowi i sportom sylwetkowym, no tego testosteronu się daje co najmniej tyle, co trenbolonu albo i więcej. Musicie wiedzieć, że trenbolon i testosteron działają na te same receptory. I w momencie, kiedy jest duża dawka testosteronu i duża ilość trena, to te środki zaczynają konkurować ze sobą o te receptory. Wygrywa ten środek, którego jest po prostu więcej. Czyli automatycznie, dając więcej testosteronu, osłabiacie działanie trenbolonu. Na zagranicznych forach ludzie rozpisują sobie cykle. Dam tutaj pewien przykład. Na przykład stosując 50 mg trenbolonu dziennie. Nie setkę co drugi dzień, bo trenbolon acetat, mówię tutaj o acetacie, to jest bardzo krótki estr, którego stężenie dosyć mocno spada w organizmie, więc co drugi dzień to jest moim zdaniem zdecydowanie za krótko, za długi okres. Najlepiej jest walić trena codziennie, na przykład 50 mg i to daje mi tygodniowo jakieś 350 mg. I na forach zagranicznych do takiej ilości trena zaleca się dawkę 100 do 200 mg testosteronu tygodniowo.
Gdzie w Polsce byłoby to przynajmniej 350 albo i 500 mg testosteronu tygodniowo. Tak to mniej więcej wygląda i w tym momencie tren zaczyna działać naprawdę dobrze, odczuwalnie. Tutaj uznacie pewnie, że głoszę pewną herezję, natomiast najlepsze działanie trenbolonu jest, gdy wywalimy testosteron zupełnie. Tutaj pewnie będziecie się za głowy chwytać i zastanawiać, co ja w ogóle gadam. Przy nandrolonie brak testosteronu to jest zabójstwo dla libido. Otóż wcale tak nie jest. Mianowicie, jeśli robicie cykl redukcyjny na trenbolonie, wówczas z reguły stosuje się go razem z winstrolem lub masteronem. I tutaj winstrol i masteron jako pochodna DHT działa świetnie na libido i no tutaj dodając masteron do cyklu czy winstrol, no tutaj jest taki libidowy rozpierdól. Po prostu zdecydowanie bardziej ma się chęci do seksu niż nawet na samym testosteronie. I to tutaj w zupełności wystarczy, żeby rozwiązać nasz problem libida. Problemem większym niż brak libido na cyklu bez testosteronu jest to, że estradiol może nam spaść zbyt bardzo. Brak testosteronu, brak aromatazy plus masteron, który jest jakby blokerem, on powoduje zbijanie estradiolu, no to tutaj możemy się zacząć źle czuć przez to, że mamy małe stężenie estradiolu we krwi. I tutaj polecałbym dać właśnie albo tą malutką dawkę testosteronu, żeby temu zapobiec, rzędu 100, maksymalnie 200 mg tygodniowo, albo stosować po prostu HCG po 500 jednostek co 5 dni, co wykluczy od razu naszą atrofię jąder podczas takiego cyklu. Kolejna sprawa, prolaktyna. Prolaktynę na pewno zawsze trzeba kontrolować, więc tutaj przy trenbolonie można ją kontrolować i jeśli jest taka potrzeba, zbijać, przez co też unikniemy skutków ubocznych związanych z prolaktyną, czyli samopoczucia, takich stanów depresyjnych też, blokady libido i problemów ze wzwodem. Natomiast na masie, tutaj Was zaskoczę, bardzo świetnie działa trenbolon razem z metanabolem, też bez testosteronu. Nie wiem dokładnie, w jaki sposób tutaj Jest to ze sobą powiązane, ale metanabol wraz z trenbolonem świetnie się uzupełniają, jeśli chodzi o tą androgenność i też nie odczuwamy tych skutków ubocznych związanych z brakiem testosteronu. Oprócz tego metanabol ze względu na swoją aromatazę powoduje, że stężenie estradiolu jest odpowiednie i mamy po prostu świetny cykl masowy przy użyciu metanabolu i trenbolonu, czyli jeśli robimy powiedzmy redukcję, no to w tym momencie winstrol z trenbolonem, testosteron można nawet odstawić lub zostawić w małej dawce. Jeśli jest to propionat, to dosłownie 50 mg co drugi dzień, a jeśli jest to enan, no to można walić powiedzmy 200 mg czy nawet 100 mg co 7 dni. Natomiast przy masówce też można totalnie odstawić testosteron i powiedzmy 6 do 8 tygodni lecieć metkę wraz z trenbolonem i da to po prostu znakomite efekty. Co więcej, przy dużych dawkach testosteronu trenbolon daje mocniejsze skutki uboczne. Odczuwalna jest zdecydowanie bardziej potliwość oraz bezsenność i ten stan takiego poirytowania, podenerwowania na trenbolonie. Także nie patrzcie tutaj, jeśli chodzi o rozpiski cykli na polskie fora, zerknijcie sobie na fora zagraniczne, zerknijcie sobie też na badania, na wypowiedzi osób, które stosowały takie cykle. Ja osobiście lecę na 100 mg testosteronu, 100 mg trenbolonu codziennie i 150 mg masteronu co drugi dzień, bez testosteronu. I daję właśnie HCG 500 jednostek co 5 dni. Samopoczucie jest świetne i czuję, że redukcja idzie zdecydowanie lepiej. Tren jest też odczuwalny zdecydowanie lepiej. Twardość mięśni, ich nabicie jest też lepsze niż gdy stosowałem trenbolon razem z testosteronem. Więc uwierzcie mi, spróbujcie, żadnych skutków ubocznych związanych z tak zwanym finadikiem, spadkiem libido, blokiem czy innymi rzeczami nie powinno być. Myślę, że nawet na pewno nie będzie. Ja nie odczuwam ich wcale. No to chyba tyle. Także wiecie już mniej więcej, dlaczego trenbolon nie jest wcale taki mocny w działaniu według Polaków w stosunku do tego, co ludzie piszą powiedzmy na forach zagranicznych. Dzięki, cześć.